Urządzenie wielofunkcyjne ze stołem manualnym do dozowania miodu. Urządzenie to można używać również do przepompowywania miodu z naczynia do naczynia oraz do kremowania miodu. Wtedy miód przepompowujemy w obrębie tego samego naczynia. Dozowanie miodu można ustawić z dokładnością do 1 grama, używając do tego elektronicznego sterownika. Masę nalewanego miodu ustawiamy na pozycji M1. Kolejne pozycje to ustawienie prędkości pracy pompy, czasu nalewania oraz dokładne doważenie ilości nalewanego miodu w procesie kalibrowania urządzenia. Na pozycji kremowanie ustawiamy pracę ciągłą urządzenia. Pompodozownik w procesie dozowania miodu uruchamiamy przez wciśnięcie czujnika. Czujnik wciskany jest przez podstawiany pod pompę słoik lub nożnym pedałem. Dozowany miód musi być podgrzany do temperatury około 35 stopni. Wtedy lepkość jego będzie mniejsza, dzięki czemu zwiększy się szybkość dozowania oraz dokładność pracy urządzenia.